Cześć wszystkim, moi drodzy. Każdy z nas marzy, żeby coś wygrać. W moim życiu na razie nic nie udało mi się wygrać, to pomyślałem sobie, aha, w takim razie muszę swojemu szczęściu pomóc. W telewizji jest masę teleturniejów, programów, które, które oferują, że możemy za wiedzę osiągnąć niebotyczne pieniądze. Dlatego dzisiaj postanowiłem, że chcę się dorobić i się nie narobić, ale jak to zrobić, by ze wszystkim wyrobić? Dlatego zgłoszę się do programów teleturniejowych. Ale z drugiej strony też się sprawdzę, bo skoro można tam wygrać grube pieniądze, no to też trzeba mieć grubą wiedzę. Czy moja wystarczy, żeby w ogóle przebrnąć przez te pierwsze etapy? Zgłoszę się dzisiaj do trzech, czterech programów. Zobaczymy, czy w ogóle dostąpię tego zaszczytu, by tam być. Jakie to będą, to zaraz zobaczycie. Zaczynamy. Myślę, że najbardziej fejmowy program i na pewno program, w którym możemy wygrać najwięcej, czyli Milionerzy prowadzone przez Huberta Urbańskiego. Ostatecznie właśnie tak powiedziałem. Wyobraźcie sobie, że pierwsza emisja tego programu była w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, ale oczywiście nie trwa to dwadzieścia lat, bo tak by wynikało.
Ale dwadzieścia lat temu był pierwszy.
Ale dwadzieścia lat temu był pierwszy odcinek. Jak się hubcio zmienił? Tak się zmieniły pytania, bo teraz chyba są łatwiejsze niż to było kiedyś. Przynajmniej więcej mamy milionerów, chyba jest dwóch albo trzech. Tutaj czwarty siedzi. Zobaczmy w ogóle, jak wygląda formularz. Imię, nazwisko, wiek, miasto zamieszkania, ale pomyślałem sobie, skoro internet daje nam możliwości, że możemy zagrać w fikcyjnych milionerów, to sprawdźmy się właśnie i w tej grze. Jeżeli będzie ok, to wówczas wiem, że formularz wypełniam na sto procent. Imię: Delfin. Gorący delfin. Łatwiejsze pytania z automatu dostaję. Jest, muzyczka poszła! Ale gdyby tak naprawdę było, to chyba, no, stres by mnie, myślę, że dopadł.
Stresowałbyś się?
No tak, na, na pewno, na początku. Taką spłaszczoną bryłę przypomina kształtem ziemia. Kulę, walec, stożek ścięczy ty, czy trapezoid? Nie no, trapezoid, stożek, no bez przesady, na pewno nie. Walec też się, no kulę, no nie, bez żartów. No. <laughs> Że to tak jakiś podpucha. Pierdolę, tatem się wyłożyć. Brylantyna przydaje się do układania. Brylantyna przydaje się do układania
Włosów.
puzli, domku, no też mi się wydaje, że włosów, ale...
Nie znam odpowiedzi, a podałem.
No nie no, to tak ja też o tym pomyślałem, tylko...
Żel potocznie.
No, no tak. No okej. Ale takie dziwne to te odpowiedzi. Dobra, trzecie. Ile czasu może przeżyć pluskwa bez pokarmu? Dwa dni, tydzień, miesiąc, kilkanaście miesięcy. Zadzwonimy do naszego tutaj z kolegi, Rafał jest pod spodem, więc powinien szybko odebrać. Zobaczymy, czy Rafał miał szczęście, ale wydaje mi się, że pytanie jest... Tak, dzięki Rafał, dzięki. Dostaniesz nagrodę później.
Moment.
No, no. W rojach przemieszczają się konie, pszczoły, psy, pająki.
Powiem.
Konie.
Konie w roju. Dobrze, pięć stóweczek siadło. No takie pytanka dziwne. Prezes Rady Ministrów jest jednocześnie prymasem. <laughs>
Jest taka odpowiedź?
Premierem. No dobra, do tysiaka nie było źle. Na razie myślę, że poradziłem sobie bezbłędnie.
Już mógłbyś formularz wypełniać.
Tak.
Już by wiochy nie było.
Nie byłoby, bo pięć pytań bezbłędnie op- oprócz tych pluskw. Kobiety, którym tradycyjnie w Japonii pozwalano towarzyszyć w męskich rozrywkach, to kurtyzany, gejsze, wdowy, kapłanki. No gejsze się wybitnie kojarzą, ale czy to... No na pewno no, kurtyzany to bardziej kultura egipska i te klimaty. Myślę, że gejsze, tym bardziej, że bardzo się kojarzą z tamtą kulturą. Czy to jest prawidłowa odpowiedź? Tak, Hubercie, ostatecznie zapraszam. Gejsze! To pierwsza, ten pierwszy człon mi się bardziej podoba. Ale to już wiecie. Autorem powieści Nędznicy jest Honoré Balzac, Victor Hugo, Antoni Czechow, Bolesław Prus. Prus i Czechow na pewno. Mnie wydaje mi się, że na podstawie Balzaca to jest. No dziewięćdziesiąt procent mi mówi. Więc w takim programie... <laughs>
Nie trafiłeś.
Nie, nie, jeszcze nic nie zrobiłem. Mam jeszcze dwa koła, no wiem. No dobra, dajmy to pół na pół, żeby nie było przypału, dłużej sobie pogram. No jak będzie A i B, to jest lipa. To padnę na łeb. Dajcie jednego chociaż z nich.
A i B?
Co za dziadostwo! Dobra, Balzac. <laughs> No i patrz, to jest ten Hugo.
Hugo był?
No, myślę, że na podstawie Balzaca. No nic, tysiąc złotych wygrałem. Byłem przekonany z to pierwszej odpowiedzi, niestety, ale zaryzykowałem. I tak, i tak. No oczywiście w programie wiedziałbym, że to jest Hugo. Zatem teraz wypełnijmy formularz i zobaczymy, jak jest. Aż się musiałem po prostu rozpiąć z tych emocji. Dymitr Błaszczyk, dwadzieścia sześć, miasto zamieszkania, no dajmy, że Poznań, dziennikarstwo i komunikacja społeczna, perfekcyjna dykcja, magister i gospodarka przestrzenna, również magister zawód, dziennikarz, twórca internetowy, numer telefonu na razie nie wpisuję, wysyłamy. Koło Fortuny. Niegdyś program, który gromadził Polaków jak po prostu walka Andrzeja Gołoty. Kiedy prowadził jeszcze, ja tego nie pamiętam, ale słyszałem, Wojciech Pijanowski od dziewięćdziesiątego drugiego roku, czyli w moją urodziny. A teraz jest znowu z wokalistą znanym. Myślę tak. No to zobaczymy w takim razie na grze, jak to wygląda, a zaraz formularz. To co? Zacznijmy. Gra polega na tym, że kręcimy, wybieramy wartość pieniężną, którą wylosuje koło. Tym razem mamy to czterysta złotych i także jedną spółgłoskę. Na początku spółgłoski kategoria rzecz. Niech to będzie spółgłoska, ja wybieram spółgłoskę K. Niestety nie ma takiej.
No to proszę, kolega T jak Tadeusz, bardzo proszę, zakręcę, pozwól, że tutaj.
T jak Tadeusz.
Proszę bardzo, dwieście złotych, T jak Tadeusz. Brawo, literka T jest jako trzecia w drugim słowie. No to bardziej K. Nie ma! A K to są najczęstsze kurna K, S, R,
B jak Bożena.
B. Za tysiąc pięćset. No to dobrze jakby było. Jest B na końcu.
E jak Danuta.
Bardzo proszę. Trzecia. Dwa razy. A jak jest. No. Jedwab sztuczny. No, dzień dobry. Chociaż w tym programie nie czuję się zbyt mocny, tak? Hasło zostało odgadnięte, ale no nie ukrywajmy, dużo było liter. Następna runda już dziękuję, a żeby się zgłosić do tego programu wystarczy napisać na koło fortuny małpa T V P kropka P L swoją kandydaturę, czyli przekleję to, co napisałem w Milionerach, odpowiednio zmienię i wysyłam, a my przenosimy się już do kolejnego teleturnieju. Wiedza jest rzeczą najistotniejszą, no bo nie ukrywajmy, że właśnie w programie jeden z dziesięciu trzeba mieć wiedzę na poziomie, myślę, no turbo konkretnym. Czy mnie się to powiedzie? Nie będę ukrywał, jest to program, który jest moim ulubionym. Ale czy z tym dostatkiem wiedzy, który mam, nie, myślę, że nie jest on mały, ale też nie jest pokaźnie wielki. Chciałbym się sprawdzić, to teraz zobaczmy grę dedykowaną przez Telewizję Polską. Jak wygląda? Kiedyś w to grałem, nie będę ukrywał, to było jeszcze na live'ach, pamiętam. To teraz lecimy, bo tutaj yy, czasowo. Z jakiego drzewa została zrobiona Arka Przymierza akacjowe, cisowe, akacjowe? O Jezus. Dzieje której rodziny są przedstawione w serialu Klan? Złotopolskich, Lubiczów... Lubiczów, tak?
Tak, chyba tak.
Dobrze. O, tu szybko idzie. Karacena to rodzaj zbroi chyba. Dobrze. Kto w T V P dwa prowadzi teleturniej Kocham Cię Polsko? Mm, Kurzajewski. Tak to szybko. Wiktymologia zajmuje wiktym ofiara, więc ofiarami przestępstw. Drunga druga! No i to jest program dla mnie, a nie. Organ władzy w Mongolii to... Ungern. Hurał, kurna. Przedstawicielem którego kierunku w sztuce był Andy Warhol? Oczywiście pop artu. To jest mój ulubiony zresztą. Ilu panów, nie licząc psa, było w łódce w tytule powieści Żaroma Żeroma? O Jezus. Trzech panów w łódce. <laughs> Dobrze.
Ale cieszę się jak dureń. Proszę dokończyć powiedzenie. Komu w drogę, temu czas. A to jest pięć na dziesięć, jeszcze pięć pytań będę w finale. Którym czteroliterowym angielskim skrótem określa się yy, PEGI? PEGI szesnaście. Dzwon Zygmunt zawieszony na wieży katedry na Wawelu to pamiątka po królu... Ale głupek ze mnie. Zygmuncie Auguście. A, Zygmuncie Starym. Kurde, jeszcze trzy. Antoni Solari, pracujący w Polsce, przedstawiciel baroku, był, nie wiem, architektem. <laughs> Dobrze. Ile zer ma kwintylion? dziesięć. trzydzieści. Ja. Czy brałeś udział w jeden z dziesięciu? Nie. Czy brałeś udział w innych teleturniejach? Jeszcze nie. I mam nadzieję, że mi się to zmieni. Milionerzy, jeden z dziesięciu, koło fortuny i na końcu familiada, ale oczywiście tutaj jeszcze nie wiadomo, czy wystąpimy, bo to od was. No i też myślę, że od Karola zależy, ale tam będzie, myślę, że łatwiej. Wszystkie formularze zgłoszeniowe zostały wypełnione. Jeżeli dostanę odzew, natychmiast was informuję. Najczęściej myślę, że właśnie na tym Instagramie, bo tam zdaję relację, co się dzieje w moim życiu. Nie często, ale i coraz częściej. Najbardziej chciałbym, nie powiem gdzie, do każdego tak samo, dlatego jeżeli ktoś ogląda z producentów tego programu, to tutaj siedzi przyszły milioner, przyszły jeden z dziesięciu, przyszły koło fortuniarz i przyszły familiadziarz. <laughs> W ogóle tak mogę powiedzieć. Zatem dziękuję za uwagę, widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie kciuki, bo to najważniejsze. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! Kciuki trzymaj, ale także nie pamię... Pamiętaj właśnie o subskrypcji tego kanału i o kolejnych produkcjach tu i tu. Sprawdź koniecznie. Cześć!